Cześć siemanko widzowie, z tej strony Czery Gamer, a ze mną jest Santiago na dość ciekawej mapie. I sprawa wygląda tak, że będziemy grali 1 na 1. Ja gram wszystkimi brońmi, a on gra tylko pistoletem. A czemu tak? No bo on ma 21 tysięcy elo, a ja jestem kurwa gównem. Zasady są takie, że jeżeli on wygra, to ja wam daję skina, a jeżeli ja wygram, no to on wam daje skina. Dobra, rozpoczynaj tam meczyk.
<laughs>
Sponsorem odcinka jest G4 Skins, strona do otwierania lootboxów ze skinami do CS-a. Z kodem CZG otrzymujesz plus 5% do każdego depozytu i darmową skrzynkę na start. Na stronie możesz otwierać skrzynki, tworzyć własne skrzynki, robić bitwy i wiele więcej. Pamiętaj, strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Jeśli aktywnie używasz kodu promocyjnego CZG, powiadom mnie o tym na Discordzie, a będziesz mógł zgarnąć fajne nagrody.
Ja tylko mogę pistolety kupować. To jest w ogóle tak, że jest pistoletówka i musisz zbierać hajs na broni, nie?
Okej, czyli... Aha, czyli normalnie.
Mhm.
Aha, okej. No to miły początek, miły początek.
Spokojnie, zaraz będziesz miał P90 i mnie rozegrasz.
<laughs> No, będę biegał jak psycho z P90.
Za którym się ukryłeś? Słabo cię widać, tego antyterrorystę.
No rzeczywiście, tak słabo, że moja głowa jest kurwa największa chyba z tego wszystkiego.
<laughs> Większa niż pionek. O kurwa.
A! W końcu!
Aj karamba.
Ale fajna mapka na takiego aima, żeby sobie ponapierdalać.
Oho.
2-2, lecimy! Auć.
A.
Dostałem przez szacha w czoło. Dobra, patera. Silver push!
Strasznie słabo.
To był silver push!
Ja cię nie widzę.
No kurwa! No nie, no to teraz to żeś kurwa dojebał piździe wąsy. Iko gramy, iko widzowie.
O nie!
Ale się spociłem.
Ale jesteś spocony.
Kurwa, jak śmierdzi mi paszka! Nie, chłopie.
Ale jesteś spocony. Nie widziałem cię.
Ile? Ale widziałeś, jak cię ładnie trafiłem? Musisz pochwal, pochwal, kurwa, pochwal.
7 hit. 7 hitów aż. Pochwalam.
Dziękuję.
Na zdrowie.
Aha. No tak.
4 HP mi zostało ogółem całe te.
Nie no, ten fleszyk ja sobie wyrzuciłem, bo myślę tak, kupuję pistolety, nie kupuję granatów. A tu jeb, kurwa, z prawej, z lewej flash.
Ja miałem jednego flasha tylko rzuconego.
No ale ja rzuciłem w drugą, musiałem się gdzieś obrócić.
Aha.
I się obróciłem na swojego. Nowa ekonomia, że wyjdzie na to, że ja też tylko pistolety gram do kurwy jebanej.
Ja pierdolę, 2000. No co, wkurwie się zaraz, rozjebie coś.
Musisz wygrać jakąś rundę chyba, wiesz?
No. No jak?
To nie jest.
Giń.
Jak chcę zmienić na beretki, żeby ci dojechać, a ty mnie w międzyczasie pyknąłeś.
Przejebane mam, nie? To jest przejebane życie.
Dobra, jeszcze z tego nie grałem.
Dobra, czekaj. Taktycznie, taktycznie. O, widziałeś? Taktyczka, chłopie? Aha, ok.
Okej.
76 minus 7. <laughs> Kurwa ma. O, także widzowie, no da, no, na boty se potrenuj, nie tutaj.
Musisz się postarać bardziej. <laughs> No nie tutaj.
<laughs> Ja pierdolę. Nie, no.
Ty to skanuję.
O jak? Nie ukryję się, opie. Aha, ok, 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 ok. Kurwa, rozjebie coś za chwilę.
Do zmian A to już koniec.
No to widzowie, GG, piszcie komentarz, lajkujcie, a ja spośród was wybiorę jakiegoś zwycięzcę skina, no bo wiadomo, no ja wiedziałem, że to się tak skończy, wiedziałem, kurwa, żeby nie iść na ten układ.
<laughs>
Na razie trzymajcie się, elo.
Do zobaczenia. Elo.